No, dawaj. Zmywamy podłogę, tak? Zapal nam światło. O. I tu w dużym pokoju dokładniej.
No jak się myju, myju robi podłogę. Pokaż tacie, jak myju, myju robisz podłogę. No, wytrzyj ładnie podłogę, tak? Połóż tutaj, tak? I pokaż, jak myjemy podłogę. <laughs> Musiałby w tym wiadrze namoczyć. Tak, namoczyłeś? To teraz myjemy, tak? No. Kolega sprząta czy odlatuje?